Jako że robię teraz trochę maraton tych filmów, to postanowię wam jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz pokazać. Tutaj będzie ryzyko takie, że być może nie wiem, czy to, co kupiłem, to będzie coś, co w takiej dużej kopercie będzie działające. Może być taki problem, że może to nie działać. Ale co to dokładnie będzie, to już wam pokazuję. Załatwiłem coś na O L X-ie bardzo ciekawego, coś co praktycznie rzadko albo prawie nigdy się nie widuje. Trzeba mieć albo jakieś szczęście, albo nie wiem, być pieprzniętym, żeby cokolwiek tutaj wykombinować ciekawego. I moi drodzy, w takiej oto dużej kopercie, na poczcie to bywa różnie z tymi rozmiarami paczek, jak myślicie, co to tutaj może być? Tytuł macie w nazwie filmu, nie? Ale jakbyście myśleli, gdybym nie nazwał te, tego filmu, od razu bym wrzucił tak po prostu bez żadnej zajaweczki. Jak myślicie, co by to mogło być w takiej o części koperty? Na pewno nic podejrzanego, a coś bardzo ciekawego. Zobaczcie. Druga koperta. Albo nawet kawałek papieru. Patrzcie. Nie wiem, czy będzie widać przez papier. Słabo trochę. No to wam już objaśniam. Coś, co nie spodziewałem się, że w ogóle coś takiego znajdę. Zobaczcie, Sega Rally Online Arcade. Wszystko nam sugeruje to, że to jest gra. Ale jak myślicie, w jakiej formie? No już może co niektórzy z was się zorientowali, bo jest to w formie kodu jeszcze do tej pory niezdrapanego. Uważajcie, kod jest z dwa tysiące dwunastego, przynajmniej tak nam data sugeruje. D J I to jest po prostu jakiś niepoważny tutaj przy mnie, nie pokazujemy w ogóle liter. Niezdrapany do tej pory kod. Także jest szansa, że do końca lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego jest możliwość jeszcze wymiany tego kodu. I dzisiaj, jako że mamy okazję jeszcze wymienić sobie ten kod, sprawdzimy, czy w ogóle on będzie widoczny i czy da radę jeszcze grę tak jakby pobrać. Bo, uwaga, tej gry de facto nie ma dostępnej w sprzedaży cyfrowej od trzynastu lat. Od trzynastu lat nie ma tej gry w sprzedaży, albo od dwunastu, bo bardzo gra była krótko w sprzedaży, jak nie nawet więcej. A jeszcze znalaz-, znalazł się kod niezdrapany. Niesamowite, co? Jako że mam paznokcie, spróbuję zdrapać ten kod i od razu wykorzystam go, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście jest ta gra do pobrania. Ja się będę śmiał, jak się okaże, że faktycznie będzie.
Bo tego się nie spodziewałem, że jeszcze ktoś w internecie znajdzie taką ofertę, a sprzedający znajdzie gdzieś samą zdrapkę jeszcze niezużytą i to do takiej gry, mało tego, która nie jest w ogóle dostępna oficjalnie do pobrania, bo pewnie pamiętacie z tego testu mm, Aurory, co miałem pożyczonego Xboxa trzysta sześćdziesiąt, wersję Slim, to tam akurat tą grę pobrałem mniej legalną drogą, żeby po prostu zobaczyć, czy one faktycznie działają na Aurorze. Jak widzieliście, działało. I ten oto kod za chwilę zużyję i zobaczymy, czy faktycznie gra będzie do pobrania jeszcze, bo mówię, czas jest do końca lipca. Czas jest do końca lipca, także trzeba to wykorzystać, pożegnać sklepik Marketplace z trzysta sześćdziesiątki i to będzie niesamowita okazja, żeby po prostu wam to pokazać, że jeszcze są takie cuda na kiju. Wchodzimy, bo będziecie też tego świadkami i zobaczymy, czy to zadziała jeszcze. Nie ma tak staroszkolne logowanie się do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Przynajmniej do swojego konta. W porządku. Także teraz zrobimy najważniejszy test tego stulecia, a raczej tej dekady przynajmniej. Wpisując sobie kod na tej klawiaturze, którą mam, będzie mi trochę łatwiej użyć jej, by szybko w miarę wpisać, sprawniej się przekonać od razu bez strachu, czy rzeczywiście ten kod działa. Wpisując sobie go bardzo dokładnie, bez pomyłek. Tutaj jest chyba B, nie jestem pewny, bo tutaj tak napisali, jakby nie było wiadomo. Teraz uwaga, sprawdzamy, czy to będzie to. Moi drodzy, dokonał się cud nad cudami. Cud nad cudami na słupskiej ziemi. Wyjątkowej ziemi, gdyż mamy Sega Rally Online Arcade, usuniętą grę sprzed X lat, a ja mogę ją pobrać teraz. Bo nie ma w tym żadnego problemu, żeby to zrobić. Moi drodzy, Giga dwadzieścia dwa. Czego chcieć więcej? Co bardzo zabawne. Wiecie, co jest najlepsze z tej całej historii na temat tej gry? Nie dość, że de facto usunęli tą grę, Sega, sobie zaraz przypomnę, w którym dokładnie roku usunęli, to serwery do tej gry wciąż działają. A prawie nikt w to nie gra. Tam, jeżeli chodzi o stronę true achievements kropka org, to tam jest tylko jedno osiągnięcie. Bardzo dosyć łatwe, wystarczy tylko kogoś znaleźć do zabawy i w sumie wszystko już jest zrobione.
Ale że akurat udało mi się taką ofertę znaleźć. Trochę mnie ona kosztowała, bo trochę ponad czterdzieści złotych, ale czy ja uważam to za zmarnowane pieniądze? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Wiem natomiast, że gra wyszła w dwa tysiące jedenastym roku dziewiętnastego maja, więc pewnie serwery długo się nie utrzymywały. I podejrzewam, że one mogły być wyłączone jakoś rok po premierze, znając życie. I niestety tak się składa, że tak, informacja tutaj z siedemnastego listopada dwa tysiące dwunastego roku, dam wam linka w opisie filmu, że ta gra została wywalona pod koniec października, z tego co tutaj przynajmniej wypisali. Nie ma tutaj tak jakby powodu, żeby mieli usuwać tą grę, ale najprawdopodobniej chodziło o licencję, która wygasła w miarę dosyć szybko, więc być może i jest taka możliwość, że z tego powodu mogli wywalić tą grę, ale dalej są serwery, także można się w tym momencie bawić. Dobrze, to w sumie do momentu, aż się nie pobierze ta gra, to wtedy zacznę test z tej gry już taki dosyć bardzo interesujący, bo no nie spodziewałem się, że akurat da radę pobrać tą grę, no ale cóż, przynajmniej jest taka oto ciekawostka i na pewno może i dla Was przyda się taka informacja, że jeszcze przed wyłączeniem sklepów przed wyłączeniem sklepów jest możliwość jeszcze znalezienia, kurczę, takiej gry w takiej oto ofercie. Ale jeszcze zanim wyłączą sklepy, to myślę, że w lipcu na początku zrobię sobie taki przegląd tych gier, co by jeszcze ewentualnie dałoby się znaleźć. A jeżeli y, wcześniej coś wynajdę ciekawego na tą konsolę, to ewentualnie Was poinformuję taką jeszcze oto zajawką. Także czekam, aż się pobierze i wtedy lecimy dalej. W porządku, gra się pobrała, także wystarczy ją tylko uruchomić. To będzie S na Sega. Na S, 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 S. Właśnie, gdzie ona będzie? Tutaj, aha, a to ciekawe, podpisali zupełnie inaczej tą grę. S R O A. S R O A. Zajebiście. Nie ma żadnego tutaj banera, żadnej informacji na temat tej gry, ale de facto coś tam jednak ktoś wcześniej grał, więc coś jest na rzeczy. No i uruchamiamy. Szkoda, że nie ma etykiety samej gry, no ale trudno. Jest i legendarne logo Segi już z zamierzchłych czasów. A przynajmniej by się wydawało, że zamierzchłych. Będę chciał sobie ściszyć trochę, bo będzie za głośno. No i mamy Sega Rally Online Arcade. Grę, którą sprawdzałem na przerobionym Xboxie od Kurczę, nie pamiętam twojego imienia, sorry ziomuś. Tomek? Mateusz? Kurczę, nie wiem. Okej, w każdym razie możemy tutaj sobie już pewne rzeczy ustawić, ale myślę, że niech będzie tak, jak ma być, z jasnością. I to jest w zasadzie tak, jak wam mówiłem na tamtym filmie, Sega Rally Online Arcade to jest obcięta wersja tej, tego tytułu z dwa tysiące siódmego roku Sega Rally. Nic w tym odkrywczego. Ale dlaczego ta gra jest tak wyjątkowa? No właśnie głównie dlatego, że nie ma tej gry w sklepiku, więc głównie dlatego ona jest taka wyjątkowa. Troszkę mniej rzeczy jest tutaj do zrobienia de facto, ale to nic. Zróbmy sobie na razie dla pojedynczej zabawy, no właśnie nie wiem co. Czy Championship? Może szybki wyścig, ewentualnie później może wam kiedyś pokażę dokładniej tą grę. Już tutaj nie ma co za bardzo pokazywać, bo to jest tak jakby obcięta, mówię, wersja z dwa tysiące siódmego. Wezmę sobie Citroena Xsarę, automatyczna skrzynia biegów i może niech będzie. Zobaczmy, czy są wszystkie trasy. Nie, są tylko, słuchajcie, cztery. W Sega Rally dwa tysiące siedem tam było bodajże chyba sześć do wyboru od razu, a siu-, o, jeszcze jeden był do odblokowania poprzez zrobienie pewnych wyzwań. Ale że tamta gra jest trochę trudna, bo poprzeczka z poziomu trudności jest dosyć duża. Tu jest troszeczkę gra nastawiona na takie luźniejsze granie. To prawda, sterowanie też może być takie, by się wydawało, trudniejsze, ale tutaj jest różnica taka pomiędzy tamtą grą, że przynajmniej jest ten czas do tyłu liczony, tak jak to właśnie w arcade'ówkach powinno być. I to jest w zasadzie cała zmiana, jeżeli chodzi o wersję z dwa tysiące siódmego, a tej okrojonej gry, co prawda. Bo nie jestem pewny, tam też były sie- rozgrywki sieciowe, tam też można grać online, to ciekawe, nawet do dzisiaj. Tylko ciekawostka jest taka, że tutaj mamy jednak faktycznie ten arcade solidny, czyli jak przejeżdżamy przez punkt, punkt kontrolny, to mamy ten czas na, naliczany jeszcze dodatkowo. I to jest w zasadzie cała zmiana tak naprawdę, nie? Więc może coś tam jeszcze by się znalazło, nie? Ale w gruncie rzeczy na tym polega cały pic. Mimo wszystko fajnie jest mieć taką świadomość, że załatwiło się zdrapkę, która jeszcze miała, co ciekawe, działający kod.
um, do tej gry, która de facto, gdyby nie wyłączenie serwerów do sklepiku, to pewnie cały czas jeszcze by był, ale że niestety Microsoft postanowił inaczej, no to no cóż, konsumenci nie mają nic do gadania. Ale jeszcze jaką różnicę zauważyłem, przynajmniej w pracy kamery, to to, że tam w dwa tysiące siódmym kamera chodziła tak bardziej naturalnie, że ten samochód się bardziej przechylał na boki, a tutaj kamera jest skoncentrowana bardziej na tym pojeździe od tyłu i nie widać praktycznie tych boków. Jest kamera w pełni skoncentrowana na tyle, co można sobie bez problemu sprawdzić właśnie w tamtej grze. Mimo wszystko bardzo fajnie, że gra śmiga. Tym bardziej, że jeszcze mówię, dla mnie to jest naprawdę nie do pojęcia, że przed wyłączeniem sklepów, oficjalnych oczywiście, udało się komuś takiemu jak ja znaleźć zdrapkę niezużytą z aktywnym kodem do tej gry cały czas, przez te dwanaście prawie lat. Niemożliwe, co? A jednak. Ciekawe, czy ja tego gościa w czerwonym Mitsubishi chyba tak. Lancerze chyba. Dogonię. Tak coś nie chce dać mi się wyprzedzić. Także co myślicie o takim zakupie? No myślę, że nikt by się tego nie spodziewał w sumie. Bo tak naprawdę to ja bym sam nawet się nie spodziewał, że ja bym sobie załatwił taką grę, która no, ma swoją wartość i co by nie mówić, jest takim małym unikatem na dzień dzisiejszy. Ok, także odblokowano nagrodę gracza albo awatara i zobaczymy, co tutaj mamy. A, już wszystko. No i fajnie. No i dobra, osiągnięcie już pierwsze wbite. Ciekawe, jak ten strój wygląda wyścigowy. No i dobra. Tak, czyli to jest w sumie jakby Sega Rally Championship na Saturna, ale w obciętej wersji z dwa tysiące siódmego roku, tak jakby w samej charakterystyce. Bo gra jeden, jednym, jeden do jednego nie będzie, nie? Dobra, mamy Xboxa Live'a, także tutaj trzeba mieć tylko tego Golda, żeby jeszcze zagrać. Serwery cały czas są, co śmieszne, więc to jest chociaż tyle z informacji. No i dobra, także zacząłem sobie tą grę pomału. Myślę, że nie będzie problemu skończyć tą grę, bo nie jest wcale jakaś trudna, więc myślę, że znalezienie osoby chętnej na wygranie pięciu meczy Xbox Live nie będzie wielką przeszkodą. No i to by było na tyle. Także jeżeli byście chcieli więcej z takich rzeczy albo właśnie z tej gry, ja bym nie widział problemu, żeby e, jeszcze pokazać co nieco. No i co jeszcze można rzec? Trafiło mi się. To naprawdę nie dzieje się zbyt często, żeby, żebym nawet ja miał możliwość znalezienia takiej gry <laughs> w takiej formie, co jest Co jest miłe i naprawdę jeszcze, no, jeszcze zadziwia ten fakt. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie na kanale Granie na Spontanie. No bo jak nie granie na tapczanie, no to granie na spontanie.